Także zapiąłem, zapiąłem, bo tak... Dobra, jest zapięty. Dzień dobry, umiłowani moi. Witam na kolejnym vlogu. Pogoda się robi, pogoda, pogoda się robi. Eee, osiem stopni. osiem stopni, także całkiem, całkiem przyjemnie. W porównaniu tego, co było. osiem stopni to oznacza, że można już sobie na tym motocyklu wyjechać i nie zmarznąć aż tak bardzo. Także korzystamy z tego dobrodziejstwa, że mamy troszeczkę cieplej i jedziemy sobie do pracy. Także jedziemy. Dziś ostatni dzień świąt Wielkiej Nocy, poniedziałek. Inni odpoczywają, inni się delektują, a inni idą do pracy. I to między tymi innymi jestem ja. Także sobie do tej pracy śmigam motocyklem. Mam nadzieję, że z racji tego, że dzisiaj jest ten dzień śmigus-dyngus, w miarę suchy do pracy yy, przyjadę. Yy, powiem szczerze, że jeszcze może jakieś dwadzieścia dwadzieścia pięć lat temu, jadąc tak do pracy, to bym się o to obawiał. Yy, moją suchość, jakbym to był, jakbym to z tej pracy wracał, bo pamiętam, że przejeżdżając przez, yy, przez różnego rodzaju wsie, liczyć się można było z tym, że nagle zza węgła, zza rogu domu, zza kapliczki można było otrzymać porcję wody z wiadra. No przynajmniej tutaj taka tradycja była. No w tym momencie można, może to być u, u, uznawane za jakiś chuligański wybryk, także no zmieniły się trendy, zmieniła się troszeczkę taka poprawność polityczna, e, chyba na całym świecie, także w chwili obecnej ten polewanie wodą, cała ta tradycja, można powiedzieć, że zanikła, czy dobrze, czy źle.
Może to i dobrze, bo, bo różnie było z tym polewaniem wodą, bo niektórzy to przyjęli na, jak to się mówi, na klatę, a niektórzy mieli z tym problem. Prawdą jest taką, że według, jakby to powiedzieć, samej tradycji powinni, e, powinny zostać polewane tylko same niewiasty. I to najlepiej niewiasty, które, które są osobami jeszcze bez stałego partnera, bez, bez związku małżeńskiego, także tylko panienki y, powinniśmy polewać. No teraz widzimy, że tutaj jak na razie nikt się na moją suchą kurtkę i spodnie nie czai, na mój suchy motocykl. Także bardzo się z tego cieszę. No, umierają te polskie tradycje. Po prostu się młodzieży teraz nie chce takich rzeczy robić. Mają głęboko to w smartfonie, powiem. Także jest jak jest. A, jak tam już wspomniałem, zmieniłem tą zębatkę i rzeczywiście <laughs> teraz jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Już tą szóstką mógłbym, mogę jechać, nawet tutaj mógłbym wrzucić tą szóstkę. No ale jeszcze sobie tą szóstkę zostawię. Tu górka, nie będę potem redukował w dół piąteczką, tak sobie spokojnie podjedziemy na tych trzech tysiącach. Zacząłem coraz śmielej jeździć, znaczy, znaczy może nie szybciej, bo ja generalnie ogólnie wolę jeździć wolno. Nie mówię, że tam nie przycisnę od czasu do czasu, ale dla mnie te prędkości, tak w granicach tych, tych maksymalnie dziewięćdziesięciu, co są takie optymalne, ja się wtedy relaksuję w czasie jazdy, nie muszę się tam jak gdyby skupiać nad tym i, i, i ten, ja od tego nadmiernej adrenaliny wolę inne ten, ale hamulce, muszę wam powiedzieć, teraz taka mała dygresja, że są zarąbiste. Teraz nie hamuję w ogóle, zatrzymuję się i nie ma z tym żadnego problemu. Piękny Mustang. Także jazda właśnie, takie więcej cruising, czy, czy, czy staram się jeździć w miarę z tym, jakie są ograniczenia, tak trzymać te ograniczenia, no bo tutaj nauczony już doświadczeniem kolegów, pozdrawiam ich serdecznie, Karola i Przemka, no nie chciałbym rozpocząć sezonu z dodatnim kątem manda- tym punktowym, no i jakimś tam mandatem. No teraz te mandaty, no wysokie są, wysokie, bo tutaj jak koledzy mówili, no to rzeczywiście, no i punktów strasznie dużo dają, także jeszcze przez dwa lata, także no po co to, po co to się tym denerwować? Wiadomo, że to jest tylko, może być fart lub nie fart, bo to ile razy jedziemy, nawet trzymając się tych przepisów, co? No i pupa. No osiem stopni, no tak jak mówili, tak jest.
No i taki cruising, jak teraz widzicie, to jest sama przyjemność. Jazda pomalutku, po cichutku. Taką właśnie jazdę lubię. Tu się trzeba zawsze schylić, a tu na stojąco to uh, można byłoby głowę stracić. Tak, dojeżdżamy do Dusznik. Tak myślałem, żeby pojechać w stronę właśnie Zieleńca, tam na autostradę Śródsudeckiej, ale myślę, że jeszcze jest za wcześnie. Tam jeszcze, powiedzmy sobie, te warunki nie są zbyt atrakcyjne na, na, na jazdę. Jeszcze sobie odpuścimy. Przejedziemy się tędy. Muzeum Papiernictwa z siedemnastego wieku. Kościół z ciekawą amboną, tam jest ambona w kształcie paszczy wieloryba tutaj. W Dusznikach taka, ksiądz po prostu z paszczy wieloryba głosi swe kazania. No i my skręcamy. Przejdziemy sobie przez ryneczek dusznicki. jedenaście stopni mi się nagrzało. Stojąc. Ale tak nawet przy tej prędkości trzydziestu kilometrów na godzinę, jak czujemy ten wiatr na, na twarzy, tutaj wokół oczu, to tak nieprzyjemnie nam to wieje i zaraz mi, o, oczy by mi łzawiły, także zamknięty wizjer musi być. No i to jest rynek w Dusznikach. Tak to wygląda. I tutaj ponownie jesteśmy obok kościółka, ale tym razem z drugiej strony. Tu moja żona jeździ do fryzjera. Małżowinka moja. Pracownia urody. A tutaj. A kiedyś tędy szła główna droga i tam było, tej drogi, którą jechaliśmy, nie było, tylko tędy właśnie przez tą, powiedzmy sobie, wąziutką drogą cały ruch, cały ruch w stronę W stronę granicy przebiegał, też przez rynek. No to zostało pozmieniane, no stricte ze, z powodów logistycznych, nie? Ominięto miasto. To miasto by się rozwaliło, jakby teraz sobie wyobraźcie, żeby miało tutaj przyjechać ileś tych samochodów. Tutaj zawsze to jest yy, ta krzyżówka, no jest dość taka ciekawa. Oczywiście jadąc do pracy, to ja tędy nie jadę, jadę tamtą dro- drogą górną, ale teraz z racji tego, że mam trochę czasu, także sobie jadę. Jeszcze do niedawna był dom, w którym Chopin przebywał, jak się tu leczył. No dom jakiś czas temu uległ pożarowi. No i tak odtąd można powiedzieć, że zaczyna się Zdrój, czyli ten park zdrojowy. Tu już są pierwsze budynki. Zmiana organizacji ruchu. Musimy prosto pojechać. Kiedyś tędy jeździło się. No i tutaj pyk. Ja już nie pamiętam, gdzie ten, gdzież to było miejsce właśnie zakotwiczenia tego domu, gdzie się Chopin kurował. Ale to chyba tutaj. O właśnie. Tu zostało po tym domu tylko to, co widać, czyli sam fundament. To kiedyś jeszcze niedawno była tablica, że tutaj był dom, w którym mieszkał Fryderyk Chopin. No teraz nie ma nic. A tu zaplecze Jana Kazimierza, gdzie w chwili obecnej pracuję. Także jedziemy. Także umiłowani moi, kończę tego vloga. Może dość przydługawy był, ale mam nadzieję, że się nie wynudziliście ze mną, bo pogoda fajna była, także fajnie się jechało, fajnie się tak cruisingowało, także do zobaczenia w następnych vlogach. Trzymajcie się ciepło, do następnego. Pa!